Dośrodkowanie w pole karne Skali i Amerykanie wychodzą na prowadzenie w czwartej minucie. Fantastyczne uderzenie głową Skaliego. Jednak tutaj jeszcze kwestia tego, czy nie było spalonego. Mają pretensje do arbitra defensorzy z Tajlandii. Konsultacja z VAR-em ostatecznie jednak ustala, że bramka zostaje uznana. Carter Vickers i 2-0! Znowu pokonany Lakornpol, 26 minuta. Stany Zjednoczone prowadzą już dwoma bramkami. Do tej pory remis z Norwegią i 3-2 z Algierią to były wyniki reprezentacji Stanów Zjednoczonych. A dzisiaj pewnie Amerykanie zmierzają do tego, by powalczyć z Norwegami o zwycięstwo w grupie. Adams tutaj może zadecydować bilans bramkowy, więc ważne będzie dla piłkarzy amerykańskich, aby dzisiaj wysoko wygrali. Robinson, Koleosho, Balogun, ale w boczną siatkę, jakże on to spudłował. Miał fantastyczną okazję. Dong Song, Dirom Ram. Tajlandczycy przed szansą na akcję ofensywną, ale oni nawet nie kwapią się, aby przejść bliżej bramki amerykańskiej, bowiem wolą rozgrywać, jak widzimy, krótkie podania na własnej połowie. Utajrat, Wongorn, Aksomsri, Pomphan, Dongsong, Dirom Ram, wbiega Pulisic, jakby zniecierpliwiony tym rozgrywaniem piłki przez Tajlandczyków i Balogun tym razem trafia do siatki. Stany Zjednoczone prowadzą już trzema bramkami, 33,5 minuty gry za nami, 3-0 dla Amerykanów. Gospodarze dzisiaj strzelają jak na zawołanie. Oni chcą koniecznie wygrać w tej grupie, aby później mieć łatwiejszego rywala w 1/16 finału. Fala. Doliczony czas gry pierwszej połowy, jest zagranie w pole karne. Ponownie Fala. Kaman. Sarachat, odbita piłka rykoszetem, wpada do siatki, a więc do szatni Amerykanie tracą jeszcze gola. 3-1. Tajlandia ze zdobyczą bramkową. Bardzo ciekawie nam się ten mecz rozwijał, zwłaszcza w końcówce pierwszej połowy. Nabierają wiatru w żagle Tajlandczycy, ale teraz rozgrywają futbolówkę Amerykanie. Richards. Robinson. Richards, spokojna wymiana piłek na własnej połowie. Adams. McKinney, jeden z najlepszych piłkarzy amerykańskich, oczywiście obok kapitana, czyli Christiana Pulisicia. Pulisic, zagranie do Baloguna, słupek. Kaman, daleki wykop, przejmuje Adams, Robinson. Amerykanie wciąż w natarciu, Adams do Koleosho, Koleosho, ale także i znajdował się na spalonym.
Chwila wytchnienia i za chwilę zaczną Tajlandczycy. Fala, zagranie w pole karne, uwolnił się Kaman i zdobywa bramkę kontaktową. A więc Tajlandczycy 2, a Amerykanie 3. Idealne uderzenie Kamana. Nieupilnowany został przez obrońców amerykańskich. Oj, będzie tutaj reprymenda z pewnością od selekcjonera. Robinson w polu karnym, walczy jeszcze z Poei Fimai. Robinson sfaulowany, rzut wolny, ale też i będzie kartka. Aksorn Sri ukarany czerwonym kartonikiem za to wejście. Chyba musi zejść z boiska Antoni Robinson. W jego miejsce pojawi się Dest. Skali, Pulisic, ponownie Skali, 77 minuta, szansa jeszcze na akcję ofensywną. Niekryty był Tesman, Koli Josho i 4-2, świetne uderzenie z 18 metra. Koli Josho wpisuje się na listę strzelców. Świetna akcja, fantastyczne rozegranie i Amerykanie potwierdzają, że są tutaj lepszą drużyną. 4-2 dla Stanów Zjednoczonych. Zwycięstwo gospodarzy. XG wynoszące prawie 3, podczas gdy Tajlandia miała 59 setnych tego wskaźnika. 23 strzały, w tym 10 celnych. Tak wyglądał ten mecz. Zostawcie suba, kciuka, komentarz i zapraszam na kolejne mecze.